Witam wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym króciutkim materiale, ponieważ otrzymaliśmy teaser drugiej części dodatku Cena Władzy, Przewrót na Thanedd. Także tak dokładnie będzie brzmiał e, drugi dodatek e, z całego tego setu Ceny Władzy. Oczywiście ci, co czytali książki, to wiedzą, co to jest za wydarzenie. Jest to chyba najważniejsze wydarzenie w całym uniwersum Wiedźmina. Większość bitew toczy się na przesiąkniętych krwią polach, inne to brutalne oblężenia, ale niektóre prowadzone są przy użyciu bardziej zdradliwych środków. Po co gromadzić i wyposażać armię, skoro wystarczy czasem dobić nielegalnego targu? I tak dalej, i tak dalej. Oczywiście sami możecie to sobie przeczytać sami. Link do tej strony dam w opisie, ale ja chciałbym omówić pierwsze trzy karty, ponieważ pierwsze trzy karty otrzymaliśmy. No i cóż, naprawdę wyglądają bardzo ciekawie. Zobaczymy, jak tam będzie dalej. No i tak, na start K P. Współpracuj z zaprzyjaźnionymi czarodziejami, by za wszelką cenę chronić Aretuzę, czyli widzimy dalej wsparcie dla cierpliwości, dalej wsparcie dla magów. Najpierw zacznijmy od studentki z Aretuzy, ponieważ ona będzie miała jeszcze z Tissają synergię. A więc studentka z Aretuzy, człowiek czarodziej, cierpliwość, rozkaz, daleki zasięg, wzmocnij sojuszniczą jednostkę o zero. Czyli no karta to jest odwrotny ym, student z Ban Ard, bo ten bije na bliskim starciu, a studentka wzmacnia na dalekim. Ale to jest naprawdę czwórka, a czwórki, że tak powiem, nie muszą być jakieś fenomenalne, także uważam, że ta karta będzie jak najbardziej grana. Oczywiście stu-, student z Ban Ard jest zdecydowanie lepszy, ale to jest też całkiem spoko, ponieważ możemy na przykład chronić studenta, możemy chronić Gerharta, więc uważam, że to jest jak najbardziej grywalna karta i myślę, że będzie, będzie jak najbardziej grana w dekach pod cierpliwość i pod magów. I legendarka z K P Tissaia de Vries, człowiek czarodziej, rozmieszczenie na koniec tury, zresetuj rozkaz wszystkich sojuszniczych magów, którzy użyli rozkazu podczas tej tury. Podczas tej tury, nie podczas całej rundy, tylko podczas tury, czyli przykładowo w czasie jednej tury używamy na przykład rozkaz na dalekim zasięgu studentki z Aretuzy i przykładowo wzmacniamy sojusznika na, nie wiem, o cztery. Potem y, używamy studenta z Ban Ard i na przykład bijemy za trzy i używamy na przykład Gerharta, zagrywając z niego pakt, czyli sześć punktów łącznie. Z tych samych rozkazów punktów mamy trzynaście. Wtedy zagrywamy Tissaję i ona odnawia te wszystkie rozkazy i wtedy no, potencjalnie w tym wypadku zagrywana jest nawet za dziewiętnaście punktów. Także naprawdę bardzo, bardzo dobra jednostka, solidne wsparcie dla archetypu magów, dla cierpliwości i rzeczywiście to jest coś, czego ci czarodzieje K P rzeczywiście potrzebują i uważam, że po dodaniu tych dwóch kart, szczególnie Tissai, zobaczymy jutro jeszcze, co za kolejne dwie karty będą. Naprawdę widzę, że to, że to K P będzie wyglądało naprawdę spoko.
I myślę, że czarodzieje staną się już takim rzeczywiście bardzo grywalnym archetypem. Następnie ostatnia karta ujawniona to Dwimveandra i na bliskim starciu ustawia sojuszniczy scenariusz na ostatni rozdział. Ważne, żeby zaznaczyć, że ona to robi już po użyciu scenariusza. Nie przed, tylko dopiero po. Czyli na przykład mamy bal maskowy, zagramy pierwszego arystokratę, tworzymy truciciela, zagramy drugiego, tworzymy kolejnego truciciela i potem zagrywamy Dwimveandrę i ustawiamy nasz sojuszniczy scenariusz na ostatni rozdział, czyli możemy potem, jeżeli zagramy trzeciego arystokratę, zagrać kolejnego truciciela. Aczkolwiek akurat ja się nie obawiam o to, że to będzie grane w Nilfgaardzie, ponieważ nie ma tak dużo dobrych, lojalnych arystokratów, ponieważ uzurpator nie aktywuje scenariusza, jak będziemy grać Dwimveandrę. Także tutaj myślę, że bardziej podmemiczne memiczne synergie, że tak powiem, w Nilfgaardzie, ale zdecydowanie jakoś tak kompetytywnie gra, grane raczej nie będzie. I na dalekim zasięgu odświeża rozkaz o sojuszniczej lokalizacji, czyli na przykład mamy, nie wiem, Doldulokę w potworach, dajmy na to, możemy odświeżyć, tworzymy dwa trutnie i przenosimy najwyższą jednostkę na szczyt naszej talii. W Nilfgaardzie możemy użyć jeszcze raz Gorturgwet, w Skellige Harnkaduch, totemu i tak dalej. Wiadomo, lokalizacji jest trochę. Także naprawdę <laughs> ciekawa jednostka i zobaczymy, czy będzie grana. Moim zdaniem to jest solidna karta, ale ogólnie bardziej widzę ją graną w takich trochę memicznych taliach, ale nie kompetytywnych. Aczkolwiek będziemy, będziemy musieli zobaczyć, musimy się przekonać. W każdym razie naprawdę pierwsze karty bardzo mi się podobają i zobaczymy, jak tam będzie dalej. Także jeszcze może moje przewidywania, ponieważ nie wiem, ci co byli na streamie, to mówiłem, że moim zdaniem Tissaia de Vries wyjdzie do K P. Tak samo mówiłem, że do Nilfgaardu według mnie wyjdzie jako legendarna Arto Teranowa. Zobaczymy, czy będę miał rację. Z pomocą podwójnych agentów przenikaj do szeregów wroga i uderzaj z cienia. Czyli pewnie wsparcie dla szpiegów. Naprawdę bym się cieszył, gdyby Teranowa był wsparciem dla szpiegów. Zobaczymy, w każdym razie no, on był oczywiście na przewrocie, więc nie widzę, żeby no, Arto wreszcie się nie znalazł w gwincie. Jeżeli chodzi o Scoia'tael, pokaż tym zarozumiałym Duan, dlaczego nie mogą się równać z elfimi czarodziejami. No, gdybym miał zakładać legendę, to w sumie nie wiem. Może, chociaż w sumie wiecie co, może Lara Doren? Lara Doren może. Myślę, że jakbym miał zakładać, to bym strzelał w Larę Doren. Skellige, odpowiedz na wezwanie morza i złóż ofiarę, której się domaga. Fu, tutaj już będzie ciężej.
Aczkolwiek dokładam, zakładam, że to będą wciąż druidzi i kultyści. I myślę, że legendą może będzie po prostu Meluzyna. Zobaczymy. Potwory. Sabat ruszył pełną parą. Uważaj na gościa specjalnego, który dołączy do zabawy. Ma ze sobą prezenty. No cóż, czyli pewnie ten gość specjalny to będzie oczywiście legenda. I teraz tylko sprawa, co to będzie. Ta, która wie, już jest. Widziałem, że ktoś pomyślał o Gernichorze. Mm, mnie to jednak tak nie przekonuje do końca. Wiem, że w angielskiej wersji jest powiedziane o niej, czyli to nie będzie jakby on gość, tylko ona gość. No i cóż, no nie wiem, trudne, trudne, powiem szczerze. Mam nadzieję, że, że będzie to coś ciekawego, no bo naprawdę nie mam pojęcia, co by to, co by to mogło być na ten moment. Chciałbym Dagona, ale raczej Dagon to nie będzie, umówmy się. No i syndykat, zasady są proste, płać haracz, wyciągaj zeznania, zbieraj nagrody. No czyli haracze, ewidentnie. Ciekawi mnie tylko ta część wyciągaj zeznania. Wyciągaj zeznania, nie mam pojęcia, o co w tym chodzi. I zbieraj nagrody. Może to wciąż jakieś wsparcie dla archetypu nagród, ale wyciągaj zeznania. To mnie bardzo interesuje. W każdym razie naprawdę chyba syndykat mnie zaciekawił najbardziej. Chyba tuż po potworach, bo ten Sabat ruszył pełną parą, gość, pełną parą, gość specjalny. Te dwie frakcje mnie mega ciekawią i generalnie bardzo się jaram na ten dodatek, na tą drugą część. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że naprawdę coś interesującego. A ja Wam już dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Do widzenia. No i cześć.